No siemanderko, siemanderko. Dzisiaj pokażemy Jelczyka. Także linia osiemset. Więc co? Odpalamy prądzik, bo nam trochę wiatru zeszło. Tu macie szyberdachy, piec, retarder, kabinka, oświetlenie, wóz awaryjny, lusterka, światełka. A to co to jest? Aha, to do tego podnoszenie, przyklęki, dmuchawy, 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 ten, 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 no. Gorący czy ciepły, no tu guziki, skrzynia polska gola, tak. No i tu mamy to, tu klimatyzacja. Odpalmy go trochę, żeby się wiatru nabiło. O. Bo jak widzicie, niskie ciśnienie powietrza. Teraz no w środku, no to tak to wygląda, nie ma za bardzo gdzie łazić. Jeszcze wam pokażę na zewnątrz silnik, jak tu wygląda. Ja, jak se wyjdę. Coś wyjść nie umie. Tak to to wygląda z zewnątrz. Tu przy okazji stary Jelczyk. Nisko siedzi, bo powietrza nie ma. No, tak wygląda silnik. Sprawdza olej. Płyn chłodzący. Silnik jak silnik, nie?
To macie przy okazji cały dworzec w Będzinie. No i tak to wygląda. Także dzięki wielkie, trzymajcie się. Hejka.